Dzisiaj jestem na turnieju Fundacji Mariusza Wlazłego, która wdraża e, Volley Projekt. Jest to projekt dedykowany dla dzieci i młodzieży gimnazjalnej, e, przeznaczony wyłącznie dla amatorów.
This morning on the wrong side of the bed, the hazy sunrise wraps a veil round my head.
To jest drugi turniej Fundacji Mariusza Wlazłego e, przy wsparciu takich partnerów jak P G Polska Grupa Energetyczna S A i Centrum Elektryczne Ania. Udało nam się zorganizować turniej na naprawdę na najwyższym poziomie. Jest dużo więcej dzieci niż w tamtym roku, bo około dwieście pięćdziesiąt uczestników bierze udział w tym turnieju.
The fire of failed reason and the rain of every season and the patriotic treason, the ringing of the bells, the avalanche of sorrow and
Funkcja fundacji jest bardzo przydatna, bo daje możliwość funkcjonowania, działania i brania udziału w, w takim amatorskim właśnie turnieju dla dzieci, które nie, nie posiadają wielkich umiejętności sportowych, a chcą grać. Oczywiście one w, w miarę możliwości zdobywają te umiejętności na treningach, które, które są dwa razy w tygodniu organizowane w ich szkołach z ich nauczycielem. I dzięki temu mogą te umiejętności swoje pogłębiać. I myślę, że fundacja prężnie się rozwija, aczkolwiek zawsze można zrobić więcej, ale na dzień dzisiejszy myślę, że jest, że jest w porządku. Nagrody. Nagrody są bardzo różne. Będziemy się starać w ten sposób nagradzać dzieci, żeby było jak najlepiej. Nie mogę za wielu szczegółów zdradzić, ale myślę, że dzieci będą zadowolone.
No, graliśmy i pan Mariusz Wlazły podpisuje nam koszulki. E, będę ją miał jako za pamiątkę.
Dobrze, jeden mecz wygraliśmy, jeden przegraliśmy.
A w którym elemencie siatkarskim prezentujecie się najlepiej według ciebie?
W serwisach.
Zagrywką i tym pokonujecie przeciwników.
Tak. Tak.
No, jeden raz graliśmy i przegraliśmy. Nie, można powiedzieć, że byliśmy trochę słabsze, bo troszeczkę nam nie wychodziło zagrywka najbardziej.
No chyba na, najwierniejszy kibic Skry Bełchatów wreszcie jest na turnieju Mariusza Wlazłego.
No, no w końcu.
Skąd się...
No trzeci mecz wygraliśmy, pierwsze dwa były przegrane, to do, do zera, ale pierwszy był wygrany do, no, do jednego.
No tak to nawet dobrze było.
Wiesz, że Mariusz Wlazły ma na pseudonim Szampon. Czy wiesz, od czego pochodzi ten pseudonim?
Napił się szamponu może.
Przez przypadek.
No może.
Jak ci się podoba cały turniej?
Ale pana Mariusza też bardzo lubię oglądać. Yy, No dlatego, że wkłada w to całe swoje serce przede wszystkim. Yy, Dobrze mu to wychodzi.
Just take me away.